Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie trzynaste z rachunku różniczkowego z książki Teraz Matura dwa tysiące szesnaście, z poziomu rozszerzonego oczywiście. trzynaste zadanie jest takie. Dla jakiej wartości parametru p suma sześcianów różnych pierwiastków takiego naszego równania kwadratowego osiąga największą wartość? Pierwsza podstawowa rzecz, jaką mamy, skoro mamy mieć suma sześcianów różnych pierwiastków, tak? Czyli y, tutaj jest różnych pierwiastków, czyli muszą być dwa pierwiastki. Więc na samym początku zastanówmy się, kiedy y, funkcja kwadratowa ma dwa pierwiastki. No oczywiście ona ma je wtedy, jeżeli delta jest większa od zera, tak? Bo jeżeli delta jest mniejsza od zera, to nie ma pierwiastków, jeżeli jest równa zero, to ma jeden, a jak ma dwa różne, no to w tym momencie delta musi być większa od zera. No to policzmy sobie tą naszą deltę, czyli delta równa się oczywiście b kwadrat minus cztery a c. B do kwadratu to u nas to jest p, tak? Bo to będzie tak, że tutaj stoi jedyneczka przed x kwadrat, więc to jest a. Tutaj stoi p przy x, a więc to jest nasze b. No i p kwadrat minus jeden to będzie nasze c. No to liczymy. Delta to jest oczywiście b kwadrat minus cztery a c, a więc delta równa się b do kwadratu, czyli będzie u nas p kwadrat, minus cztery razy a, czyli jeden, no i razy c, czyli p kwadrat minus jeden. No to ta nasza delta jest równa. P do kwadratu sobie przepiszę. Minus cztery razy jeden to jest minus cztery i minus cztery razy p kwadrat to jest minus cztery p do kwadratu i minus cztery razy minus jeden to jest plus cztery. Czyli nasza delta to jest p kwadrat minus cztery p kwadrat to jest minus trzy p kwadrat plus cztery. No i oczywiście to ma być <clears throat> większe od zera, a więc piszemy, że to jest większe od zera. No i rozwiązujemy tą nierówność, czyli odejmujemy sobie cztery, minus trzy p kwadrat jest większe minus cztery. Podzielimy to sobie przez to, co stoi przy niewiadomej, a więc przez minus trzy, a więc p kwadrat jest mniejsze, tak? Bo jak dzielimy przez liczbę ujemną, to znak zmienia się w przeciwną stronę. Minus cztery przez minus trzy, dwa minusy dają plus, a więc to będzie cztery trzecie. Pierwiastkujemy to sobie, więc będzie p mniejsze. Pierwiastek z czterech to jest oczywiście dwa. Pierwiastek z trzech to jest pierwiastek z trzech. Tutaj usuwamy sobie niewymierność, czyli ostatecznie nasze p będzie mniejsze od dwa pierwiastki z trzech przez pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, To jest oczywiście trzy. I teraz ważna rzecz, jeżeli pierwiastkujemy kwadrat, to tu zawsze musi się pojawić wartość bezwzględna. A żeby ją rozwiązać, to oczywiście piszemy to bez wartości bezwzględnej, czyli właśnie tak jak jest na dole. A dodatkowo dorzucamy sobie, że p będzie większe od minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Czyli mówiąc inaczej, p należy od. Tak, bo jakbyśmy sobie to narysowali na osi, to tu mamy minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy, tu mamy dwa pierwiastki z trzech przez trzy. P ma być mniejsze od dwóch pierwiastków z trzech, a więc w tą stronę. P ma minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy jest mniejsze od P, czyli P jest większe od minus dwa pierwiastki z trzech, a więc w tą stronę. No i część wspólna, tak, to jest ten przedział tutaj razem zakreskowany, czyli P należy, nawias otwarty, bo nie ma równego, od minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy do dwóch pierwiastków z trzech przez trzy. Tak? Czyli po pierwsze, pierwsza podstawowa rzecz, dla jakiej wartości parametru P? No P na pewno, jak będziemy później sobie to wyliczać, musi być z przedziału od minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy do dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Ok? Dobra. Czyli tak, standardowo. Cofamy sobie to, bo to było dopiero pierwsze założenie i pierwszy początek jakby naszego całego zadania. Czyli mamy, że nasze P, ja sobie tu napiszę, należy od minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy do dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Dobra. Kolejną rzeczą, jaką musimy sprawdzić, to musimy zrobić dla jakiej wartości parametru P suma sześcianów. O co chodzi z tą sumą sześcianów? No chodzi o to, że jeżeli będziemy mieli x jeden i x dwa, możemy je sobie wyliczyć i podstawić do sumy sześcianu i wtedy liczyć tą najmniejszą wartość, ale ponieważ to jest funkcja kwadratowa, to tu są bardzo fajne wzory Vieta, które bardzo ładnie nam pomogą wyliczyć tą sumę sześcianów. <clears throat> I teraz z jakiego wzoru? Z takiego wzoru, że a do potęgi trzeciej plus, a, sorry, a do potęgi trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat plus b do potęgi trzeciej równa się a plus b do potęgi trzeciej. I teraz jeżeli sobie to i to przeniesiemy na drugą stronę, to po lewej nam zostanie, że a do potęgi trzeciej plus b do potęgi trzeciej równa się a plus b do trzeciej Tak? Minus trzy a b, minus trzy a kwadrat b, minus trzy a b kwadrat. I jeszcze sobie to dalej przekształcimy. Czyli to jest a plus b do potęgi trzeciej przepisuję, a tu przed nawias sobie wyciągam minus trzy a b, czyli jak minus trzy a b wyciągnę z minus trzy a kwadrat b, to zostanie a. Z minus trzy a b kwadrat, jak wyciągnę minus trzy a b, to zostanie oczywiście plus b. Ok? No i teraz tak, tu jest wzór Vieta, tu jest wzór Vieta i tu jest wzór Vieta, tak? W jaki sposób? No bo x jeden plus x dwa to jest, może tu je gdzieś zapiszę, x jeden plus x dwa to się równa minus b przez a, a x jeden razy x dwa to jest oczywiście c przez a, tak? Czyli w naszym przypadku, jeżeli będziemy mieli x jeden do potęgi trzeciej plus x dwa do potęgi trzeciej, to jest równe. I teraz a plus b to jest, czyli to x jeden plus x dwa to jest minus b przez a, czyli to będzie minus p przez jeden, czyli po prostu minus p do potęgi trzeciej. Minus trzy sobie przepisuję. A przez b to jest a razy b, sorry, to jest c przez a, czyli mamy y, p kwadrat minus jeden przez jeden, czyli będzie p kwadrat minus jeden. I znowu a plus b to jest minus b przez a, czyli minus p przez jeden, czyli razy minus p. Ok? Czyli tak, czyli to dalej będzie równe. Minus p do potęgi trzeciej to jest oczywiście minus p do trzeciej. Teraz zrobimy sobie tak. Minus trzy razy minus p to jest trzy p. Tak? I teraz trzy p razy p kwadrat. No dobra, napiszę wam to, to jest plus trzy p. A resztę sobie jeszcze przepiszemy. P kwadrat minus jeden. Czyli to jest równe minus p do potęgi trzeciej plus trzy p do potęgi trzeciej minus trzy p. Czyli ostatecznie z tego mamy minus p do trzeciej plus trzy p do trzeciej to jest oczywiście dwa p do trzeciej minus trzy p. Ok? Dobra. No i teraz, skoro już mamy tą sumę tych sześcianów, że to jest dwa p do trzeciej minus trzy p, to mamy stwierdzić, dla jakiej wartości parametru p suma sześcianów różnych pierwiastków równania osiąga największą wartość i musimy policzyć z tego maksimum, tak? Maksimum z tego. Czyli oczywiście liczymy sobie pochodną z tego. Czyli może zróbmy tak, że dwa p do trzeciej minus trzy p. Ok, no to ja sobie tu co nieco cofnę.
to jest dwa p do trzeciej minus trzy p. Załóżmy, że to jest jakaś tam funkcja, o, jeszcze lepiej zrobimy tak. W takim razie nasza funkcja f od p to jest dwa p do potęgi trzeciej minus trzy p. Czyli jak policzymy sobie pochodną z tego naszego p, a nie x, no to pochodna z dwa p do trzeciej, dwa razy trzy to jest sześć i potęga o jeden w dół, a więc p kwadrat minus trzy. Tak? No to teraz wystarczy co? Sprawdzić, kiedy to jest równe zero i narysować. Czyli tak, dodajemy sobie trójeczkę, czyli sześć p kwadrat równa się trzy. Dzielimy to przez sześć, czyli p kwadrat równa się trzy przez sześć to jest trzy szóste, czyli jedna druga. Pierwiastkujemy, a więc p równa się pierwiastek z jednej drugiej, pierwiastek z jeden to jest jeden, pierwiastek z dwa to jest pierwiastek z dwóch, czyli to jest jeden przez pierwiastek z dwóch. Usuniemy sobie niewymierność mianownika, czyli to jest nic innego jak pierwiastek z dwóch przez dwa. Ok? I oczywiście znowu pamiętamy, że jak pierwiastkujemy kwadrat, to tu się pojawia wartość bezwzględna. Więc skoro wartość bezwzględna p równa się pierwiastek z dwóch przez dwa, to dodatkowo wiemy, że no niech będzie tu p równa się pierwiastek z dwóch przez dwa lub p równa się minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Tak? Dobra. Czyli to jest mniej więcej <clears throat> pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek cztery podzielić przez dwa to jest jakieś siedem dziesiątych, tak? Czyli siedem dziesiątych na plusie i siedem dziesiątych na minusie. Sprawdźmy, ile to jest. No to jest dwa razy jeden przecinek siedem, to jest trzy przecinek cztery przez trzy, czyli coś ponad jeden. Czyli to jest mniej więcej od minus jeden do jeden, więc oba rozwiązania pasują, więc tutaj nic nie odrzucamy, tak? Bo pamiętamy, że to też musi być spełnione. No to co? Narysujmy sobie to p kwadrat minus trzy, sześć p kwadrat minus trzy. No to to jest parabola. Skoro tu mamy te miejsca zerowe, a więc pierwiastek z dwóch przez dwa i minus pierwiastek z dwóch przez dwa. A ramiona tej naszej paraboli są oczywiście skierowane w górę, bo tu jest szóstka. Tu ona jest dodatnia i tu jest dodatnia. Tutaj jest pod osią, więc tu jest wartość, przyjmuje wartości ujemne. Tak? No a my szukamy maksimum, tak? Dlaczego szukamy maksimum? No bo mówię jeszcze raz, największą wartość, tak? No to skoro tu jest plus pochodna, czyli funkcja sobie rośnie, w minus pierwiastku z dwóch przez dwa zaczyna maleć, tak? Tu ma ekstremum, maksimum i zaczyna maleć. Później sobie maleje, maleje, maleje. W minus pierwiastku z dwóch znowu osiąga ekstremum, czyli minimum i zaczyna znowu rosnąć. Więc punkt, który nas tu interesuje, to jest oczywiście ten.
Bo tu osiąga sobie maksimum, minus pierwiastek z dwóch przez dwa, a więc to nas w ogóle w tym momencie nie, nie interesuje. Czyli dla jakich wartości parametru p suma sześcianów różnych pierwiastków równania osiąga wartość, największą wartość? No oczywiście dla minus pierwiastek z dwóch przez dwa. No i teraz w jaki sposób policzyć tą wartość? Skoro ta suma sześcianów jest równa tyle, dwa p do trzeciej minus trzy p, no to jedyną rzeczą, jaką trzeba teraz zrobić, żeby policzyć tą wartość, to, to minus pierwiastek z dwóch przez dwa, trzeba po prostu tu podstawić, no nie tu, tylko tu za p do trzeciej i tutaj za p. Czyli to będzie dwa razy, sorry, pierwiastek z dwóch przez dwa na minusie do potęgi trzeciej minus trzy razy pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli otrzymujemy. E, ponieważ tu jest minus i potęga ujemna, więc tu na pewno będzie minus. E, dwa pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej to są dwa pierwiastki z dwóch, ale razy dwa to będą cztery pierwiastki z dwóch. dwa do trzeciej to jest osiem, minus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa. To się tu na ładnie oczywiście poskraca. Stop. Tu miał być minus, więc tu będzie plus, tak? Czyli tu mamy jeden pierwiastek z dwóch przez dwa, tak? Minus pierwiastek z dwóch przez dwa plus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa. To są po prostu dwa pierwiastki z dwóch przez dwa i dwójki się skrócą i wyjdzie nam, że to jest pierwiastek z dwóch. I tyle. Takie dość ciekawe, skomplikowane zadanie, dość dużo tutaj było różnego rodzaju rzeczy, liczenia, zwłaszcza z tym a do trzeciej plus b do trzeciej, bo no, tu trzeba było gdzieś tam mieć ogarnięte te wzory Vieta, żeby pamiętać o tym, że tak się to przekształca, ale reszta obliczeń, zwłaszcza ta pochodna, była prościutka i ta analiza myślę, że też, bo była dość prosta funkcja dwa p do trzeciej minus trzy p. I tą wartość żeśmy też obliczyli, tak, to jest tutaj pierwiastek z dwóch. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnego wideo, zadania szesnastego, a jak się podobało, łapka w górę i śmiało pisz w komentarzach, jeżeli masz jakiekolwiek pytania. Na razie, heja!